Biblioteka. Lubię to.
Tak, to już można. No oczywiście, że można, bo 11:38 na zegarze i czas najwyższy, skoro to wtorek i 15 dzień marca, czas najwyższy na naszą kolejną wyprawę do Biblioteki Politechniki Białostockiej. Ale dzisiaj, podobnie jak przed tygodniem, udamy się na wycieczkę w inne miejsca, niżeli Centrum Nowoczesnego Kształcenia. Dziś udamy się na Wydział Zarządzania. W naszym studiu pani Maria Czyżewska z Biblioteki Wydziału Zarządzania. Witam bardzo serdecznie.
Witam, dzień dobry. Witam serdecznie również naszych czytelników obecnych i oczywiście przyszłych.
A bo tych czytelników, to już tak sobie porozmawialiśmy wcześniej, tych czytelników na Wydziale Zarządzania jest całe mnóstwo, ale zanim do tego dojdziemy, może powiedzmy słów kilka o samym wydziale, bo rzecz jasna, oprócz studentów, którzy wszystko wiedzą i nas słuchają, mamy też słuchaczy nie do końca obeznanych z Politechniką jako taką, a warto byłoby powiedzieć słów kilka o tymże wydziale właśnie, bo po pierwsze, on nie mieści się tutaj, na Wiejskiej, na Zwierzynieckiej, tylko troszkę dalej.
Tak, Wydział Zarządzania mieści się w Kleosinie. Tam też mieści się biblioteka Wydziału Zarządzania, która jest największą spośród bibliotek wydziałowych i obsługującą najliczniejszą grupę użytkowników. Ci nasi użytkownicy to są studenci Wydziału Zarządzania, których jest około 2,5 tysiąca i ponad 100 pracowników, tam chyba około 120 pracowników naukowo-dydaktycznych Wydziału Zarządzania, dla których jesteśmy biblioteką macierzystą, biblioteką pierwszego kontaktu.
I zgaduję, że jest taki czas, a nawet parę razy w roku to się dzieje, że drzwi biblioteki się nie zamykają.
No tak, owszem, <laughs> tak się dzieje, zwłaszcza w miesiącach listopad, grudzień, styczeń, no i później im bliżej sesji, tym aktywność studentów wzrasta.
A też właśnie studenci obsiadają bibliotekę, siedzą nawet na dywanach, ale to o tym też powiemy za moment, bo to też jest bardzo ciekawa rzecz, jak studenci tam akurat pracują. To taka dość specyficzna, ale może młodzi adepci sztuki zarządzania właśnie tak mają. Natomiast chciałbym, żebyśmy teraz słów kilka powiedzieli, jak sama biblioteka wygląda, jak tam trafić, bo pewnie łatwo trafić, ale dobrze jest wiedzieć.
Natomiast jeszcze chciałabym parę słów, panie redaktorze, powiedzieć o samym Wydziale Zarządzania Politechniki Białostockiej, który jest dosyć młodym wydziałem. Został utworzony w 2001 roku w wyniku przekształcenia Instytutu Zarządzania i Marketingu, który istniał od 1993 roku. I obecnie nasz wydział jest jednym z dwóch największych pod względem liczby studentów wydziałów Politechniki Białostockiej.
Wydział Zarządzania kształci studentów na 5 kierunkach. Są to zarządzanie, studia pierwszego i drugiego stopnia, zarządzanie i inżynieria produkcji, studia pierwszego stopnia inżynierskie i drugiego stopnia, zarządzanie, inżynieria usług to nasz taki nowy kierunek, który ruszył w tym roku akademickim, cieszący się bardzo dużą popularnością. Są to studia pierwszego stopnia inżynierskie. Logistyka, również studia inżynierskie i myślę, że od przyszłego roku akademickiego będą to również studia uzupełniające. Turystyka i rekreacja, studia pierwszego stopnia licencjackie oraz politologia, studia licencjackie, które jeszcze są w tym roku, ale już są wygaszane. Nie będzie więcej, nie będziemy rekrutować na ten kierunek studiów.
Kierunków dużo, no nic dziwnego, że wydział bardzo prężny i dużo tam się dzieje.
Tak, dużo się dzieje. Dużo się dzieje. Ubiegamy się również o nadanie, o uprawnienia do doktoryzowania i myślę, że w tym roku również to się rozstrzygnie i wydział będzie miał takie uprawnienia.
Wydział młody, ale prężny, tak już nam się tutaj powiedziało. I tak sobie pomyślałem, że no, dużo, dużo się dzieje na wydziale. To wszystko zmienia się dynamicznie, tak jak tutaj opowiadała pani o kierunkach, że niektóre są nowe, inne są wygaszane, bo to wszystko zależy od tego, bo wydział nie istnieje w próżni, prawda? Wszystko zależy od tego, jak wygląda rynek pracy na przykład tutaj u nas.
Tak. Tak, tak, tak.
I to jest taka właściwie bezpośrednia reakcja. To ma bezpośrednie przełożenie na rzeczywistość.
To jest taka nasza odpowiedź Wydziału Zarządzania na potrzeby rynku.
Mhm.
Mamy również studia podyplomowe, które no bardzo są związane z potrzebami rynku. W tym roku mamy takie studia prowadzone wspólnie z jedną z firm dotyczących zarządzania w budownictwie. No, taka była potrzeba, to ta firma, nie będę mówić jaka, żeby nie robić tu kryptoreklamy.
Ale rozumiem, że ta firma zgłosiła się, że jest taka potrzeba i...
Tak, zgłosiła się do nas na Wydział Zarządzania, że jest taka potrzeba, żeby takie studia poprowadzić i są prowadzone wspólnie z tą firmą, zarządzanie w budownictwie.
Mhm.
Nawet dla niektórych studentów te studia są sfinansowane, są bezpłatne.
Aha. O, proszę, jak miło. No i właściwie teraz nic dziwnego, że studenci do biblioteki zachodzą często, no bo taka potrzeba istnieje i tego wymaga program ich studiów i co? I trafiają do biblioteki i tam Już wiem, że chodzą czasem do Narni, ale to za moment.
<laughs> Tak.
<laughs> Powiedzmy słów kilka o zbiorach, które tam można u Państwa znaleźć.
Tak, i o samej bibliotece może, panie redaktorze.
Mhm.
Biblioteka, Wydział, znaczy Instytut Zarządzania i Marketingu istnieje od 1993 roku. Biblioteka 5 lat później, od 1998 roku i początkowo mieściła się w budynku Wydziału Mechanicznego, by już pod koniec 1998 roku wraz z przeprowadzką do Kleosina właśnie też przenieść się całego wydziału do Kleosina, miała tam własne już pomieszczenia. Kolejna przeprowadzka biblioteki nastąpiła w 2004 roku i to jest obecnie zajmuje lokal o powierzchni 250 metrów kwadratowych i to jest ta druga przeprowadzka i ostatnia, no być może nie ostatnia, ostatnia jak dotychczas, ale mam nadzieję, że nie ostatnia, dlatego że no, miejsca jest nie za wiele, prawda?
No szczególnie jeśli przyjdzie tłum studentów, którzy tam urządzają burzę mózgów, bo takie rzeczy się tam dzieją.
No właśnie. A codziennie odwiedza nas tak co najmniej 100 studentów każdego dnia. Biblioteka jest zlokalizowana na parterze jednego z głównych budynków na naszym kampusie w Kleosinie, z łatwym dostępem dla osób niepełnosprawnych. Budynek, w którym się mieści biblioteka, nazywa się Berlin. Dla niewtajemniczonych powiem, że inne budynki u nas na Wydziale Zarządzania to Filadelfia, Szanghaj, Montreal, no i nie wiem dlaczego tylko budynek dziekanatu położony centralnie nazywa się po prostu dziekanat.
Jeszcze nie było takiego mądrego, który by ochrzcił jakoś stosownie dziekanat, ale podejrzewam, że prace trwają.
<laughs> Być może tak. Pomieszczenia biblioteki to <clears throat> czytelnia, duża otwarta przestrzeń oraz dwa magazyny, w których zastosowano magazynowanie zwarte, tak zwane regały jezdne, no ze względu na szczupłość miejsca. W czytelni nasi użytkownicy mają do dyspozycji 30 miejsc do pracy indywidualnej, cichej, wolny dostęp do około 6000 zbiorów ułożonych według różnych działów wiedzy, wolny dostęp do wszystkich bieżących czasopism i niektórych również archiwalnych numerów. Reszta czasopism jest w magazynie. 7 stanowisk komputerowych z dostępem do systemu bibliotecznego Alef i internetu. Mają też do dyspozycji skaner samoobsługowy. Zeta Zoitrzel to taki skaner, który skanuje bardzo szybko 3 minuty, 3 sekundy są dwie strony zeskanowane. Cieszy się ono ogromną popularnością. Tak średnio około 250 stron jest skanowanych codziennie, a przeciętnie w trakcie roku akademickiego to tak od 600 do 1000 stron dziennie.
A to można sobie wyobrazić, bo ja mam taki przed oczami obraz jeszcze z czasów dawnych, no troszkę dawniejszych, jak dużym powodzeniem cieszyły się punkty ksero tutaj u nas w akademikach po sąsiedzku, że był taki czas, kiedy kolejka studentów długa się tam ustawiała, to podejrzewam, że tak samo jest z tym skanerem.
<laughs> Tak, tak. Kolejka do ksera jeszcze jest. Niemniej jednak skaner cieszy się dużą popularnością. No przede wszystkim skanuje się za darmo.
Mhm, no właśnie.
Skanowanie jest za darmo. Natomiast ksero, no trzeba zapłacić. Jak na nawet niewielkie pieniądze, no wiemy, że studenci nigdy pieniędzy nie mają za wiele, prawda? To nawet niewielkie to jest za dużo. Oprócz tego, oprócz tych udogodnień, o których powiedziałam, w 2013 roku wydzieliliśmy z części magazynowej biblioteki takie pomieszczenie osobno, które udostępniamy naszym studentom do pracy grupowej. Może się tam zmieścić 8-10 osób. To jest to, o którym pomieszczenie, o którym pan redaktor wspomniał już, że studenci mówią, że chcą do Narni, albo też niektórzy do pokoju dla VIP-ów. No ten pokój nie przypomina pokoju dla VIP-ów. <laughs> To pewnie jest to trochę przewrotnie.
No nie ma tam stołu konferencyjnego. Nie ma tam stołu konferencyjnego, ale sama pani mówiła, że atmosfera czasem jest tam gorąca.
Tak. Tam można rozmawiać głośno przede wszystkim. Także studenci tworzą jakieś projekty, pracują. No ja myślę, że pracują nad Nagrodą Nobla po prostu nasi studenci.
Jest to bardzo możliwe.
Tak, w końcu Nagrody Nobla za prace grupowe też powstają.
Tak, zdecydowanie.
Też są.
No i czas najwyższy, żeby ktoś z Wydziału Zarządzania taką nagrodę otrzymał.
<laughs> No miejmy taką nadzieję.
No przecież.
Ponadto w całej bibliotece oferowany jest dostęp do internetu bezprzewodowego, no, który umożliwia korzystanie z własnych urządzeń przenośnych. No i ta forma też cieszy się dużym powodzeniem.
Jest czas, kiedy wszyscy siedzą wpatrzeni w swoje malutkie ekraniki.
Tak.
Tak troszkę z humorem opowiedzieliśmy tutaj o bibliotece, ale no oprócz takich zadań typowo bibliotecznych związanych z wypożyczaniem książek, jest też no, takie zadanie inne. Jest też edukacja, bo edukacja biblioteczna to pewnie wszyscy mieli i w szkole średniej, i na studiach, natomiast tu przed wejściem do studia powiedziała pani, że pracuje pani też nad innym rodzajem edukacji, bardzo ważnym, szczególnie w współczesnych czasach.
To chodzi o edukację informacyjną użytkowników.
Która to, nie ukrywam, jest moją pasją i dużą wagę przykładamy właśnie na Wydziale Zarządzania do edukacji informacyjnej użytkowników. I dotyczy to i biblioteki, i pracowników naukowo-dydaktycznych, którzy, że tak powiem, przyczyniają się do tego, że ta edukacja ma miejsce. O co chodzi? Chodzi mianowicie o to, że jest dużo różnorodnych baz i bibliograficznych, i pełnotekstowych, do których dostęp jest w wersji takiej bezpłatnej, open access. Jest też, my jako pracownicy i studenci Politechniki Białostockiej mamy również dostęp do wielu baz pełnotekstowych i polskich, i zagranicznych, do których dostęp jest płatny, ale dla nas po zarejestrowaniu się dostęp jest bezpłatny. I zauważyłam, że wykorzystanie tych baz nie do końca jest takie, jakie powinno być. Są to świetne źródła informacji i że tak szkoda, żeby były niewykorzystane. Stąd też szeroko zakrojona edukacja prowadzona na Wydziale Zarządzania i zresztą nie tylko. W jaki sposób się to odbywa? Szkolenie studentów, dyplomantów w ramach, które ja akurat prowadzę, w ramach seminariów dyplomowych. Z tego, w jaki sposób gromadzić literaturę do swoich prac, korzystając z tych zasobów elektronicznych. To jest również seminaria online, znaczy szkolenia online prowadzone dla studentów. To są seminaria różnego rodzaju prowadzone na wydziale i dla pracowników, i dla studentów. Za tydzień zaproszę naszych pracowników naukowo-dydaktycznych na szkolenie z takiej bazy EMIS, bazy, która jest kopalnią wiedzy o spółkach, kopalnią wiedzy, takiej wiedzy makroekonomicznej, na szkolenie, które przeprowadzi przedstawiciel firmy Euromoney Polska, pan Malatyński. Także dzięki tej edukacji informacyjnej, takiemu wspólnemu zachęcaniu i przez bibliotekarzy, i przez władze naszego wydziału, z wydziału, który był gdzieś tam w tyle, jeśli chodzi o wykorzystanie baz pełnotekstowych, no staliśmy się wydziałem wiodącym. Zostawiliśmy w tyle inne wydziały, nawet liczniejsze.
No po prostu ta edukacja okazała się skuteczna, no i teraz dzięki temu studenci wiedzą, że nie tylko należy pytać doktora Google'a, ale są inne specjalistyczne miejsca w czeluściach internetu, gdzie wiedza faktyczna, rzeczywista i profesjonalna jest umieszczona, tylko trzeba właśnie umieć szukać, bo to tak troszeczkę przypomina mi przeszukiwanie katalogów bibliotecznych.
Umieć szukać, tak.
Co prawda jakby skala jest inna, ale to chyba mniej więcej na tym polega, prawda?
Ale bardzo podobnie.
Mhm.
Oczywiście trzeba umieć szukać, trzeba umieć sformułować swoje zapytanie informacyjne i trzeba wiedzieć, gdzie szukać.
A potem już mamy podane jak na tacy wyniki. Tak się składa, że czas naszego spotkania już nam się skończył, a podejrzewam...
A jeszcze nie zdążyłam powiedzieć o zbiorach.
O właśnie, to teraz jeszcze dwa zdania o zbiorach i pewnie umówimy się na spotkanie za czas jakiś, bo jeszcze parę ważnych, ciekawych rzeczy o Bibliotece Wydziału Zarządzania można powiedzieć.
Zbiory Biblioteki Wydziału Zarządzania to ponad 23 tysiące książek, z czego tak ponad około 9 tysięcy jest w wypożyczalni. Jest możliwe, ponieważ i udostępniamy zbiory na miejscu i wypożyczamy na zewnątrz. Zbiory Wydziału Zarządzania to również 75 tytułów na bieżąco prenumerowanych czasopism, około 1400 woluminów czasopism archiwalnych, to również zbiory specjalne, dokumenty elektroniczne, normy, materiały audiowizualne. Większość zbiorów jest, tak jak powiedziałam, udostępniana na miejscu, w czytelni, ale około 1/3 wypożyczana na zewnątrz, nie tylko dla naszych studentów naszego wydziału, ale również wszystkich studentów i pracowników Politechniki Białostockiej. To nie wiem, czy studenci i pracownicy innych wydziałów wiedzą o tym, że mogą przyjść do nas i wypożyczyć książkę. Zapraszamy serdecznie.
My za każdym razem przy okazji tych naszych spotkań powtarzamy, że to nie tylko dla tych konkretnych studentów, że może przyjść większa ilość osób i swoją wiedzę ewentualnie uzupełnić. Tak, no to tutaj przy okazji wizyty w Bibliotece Wydziału Zarządzania też to powtórzmy, wszyscy studenci, wszyscy pracownicy Politechniki Białostockiej mogą zajść i mogą znaleźć.
Mogą korzystać z naszych zbiorów i serdecznie zapraszamy. <clears throat> Mamy dosyć szeroki profil gromadzonych zbiorów. Znaczy on jest taki zgodny z profilem kształcenia na naszym wydziale, więc i zarządzanie, i logistyka, inżynieria produkcji, rachunkowość, stosunki międzynarodowe, bankowość, ekonomia i tak dalej. Tak jak wspomniałam, w związku z tym, że zmienia się profil kształcenia na wydziale, zmienia się też profil gromadzonych zbiorów. Coraz więcej mamy zbiorów z nauk technicznych. Te zasoby biblioteczne oczywiście są cały czas aktualizowane, wzbogacane. Co roku wpływa około 1000 woluminów do naszej biblioteki.
I kto się chciałby przekonać, czy tak jest rzeczywiście, to może się wybrać do Kleosina, do Biblioteki Wydziału Zarządzania. Panie Mario, jak powiedziałem, liznęliśmy troszkę temat, pewnie nie do końca, ale jak mówię, ta nasza audycja cykliczna będzie na pewno powracać do poszczególnych bibliotek, poszczególnych wydziałów i wtedy będziemy jeszcze drążyć zupełnie inne ciekawe historie.
Pewnie tak. Pan redaktor, że tak powiem, zapytał mnie o tą edukację informacyjną, a że to mój konik, to się troszkę rozgadałam, ale tej kwestii będzie poświęcona osobna audycja.
Aha, właśnie. Właśnie i dlatego. I dlatego taka też będzie. A na dzisiaj dziękuję.
Dziękuję również.
Biblioteka Wydziału Zarządzania i pani Maria Czyżewska była naszym gościem. Dziękuję pięknie za wizytę.
Dziękuję.
7,7 FM Radio Akadera.